Jesteśmy sobie na stołówce. Smacznego, koleżanko i kolego. Pan kucharz zdzielił mnie patelnią. To boli, to boli, rosół się przesolił. O, chyba tak, daj mi spokój, mój drogi. O, pomocy, pomocy. O nie, całkiem mnie rozwalił. <laughs> Cześć, koleżko. Ja mam tylko zabrać ten klucz. Tak się ode mnie ucz. Haha, jaką masz dużą głowę. Dorwał mnie. Je, je, je. Gdzie ja to jestem? Co tu dzieje się? O, patrzcie, zaś w aucie! Pomocy, pomocy! O, zablokowałam się tym samochodem! I co teraz? I co teraz, BlueJane? O nie, o nie! O, kołowrotek! Jak dobrze, jak miło się tutaj zrobiło! O nie, on już tutaj jest tuż za mną! Ej! Wlazłam w mur! <laughs> Nie no, kochani, naprawdę nie jest łatwo sterować tutaj tym autem. O, zniknęło! Cześć, moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Rozpoczynamy naszą wspaniałą przygodę. W samochodzie, rzecz jasna. O, poziom easy. Dzień dobry. O, jak was dużo, same klony. Haha, trojaczki. Cześć, Barry! Patrzcie, jak on sobie tam tańczy. O, już nie marnujemy czasu. Idziemy se do lasu. Może spotkamy naszego Barry'ego, koleżanko i kolego. O nie, jak oni się rozwalają na tych laserach. O, uważajcie, uważajcie. No, są drzwi, je, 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 co tu dzieje się? Cześć, nasz Barry. Doskonały, patrzcie, jak rękami wymachuje. Świetnie się tu bawi. <laughs> Haha, czy tu jest jakaś dyskoteka? O, to temat rzeka, kolejny gracz. Tym razem wygląda identycznie jak nasz Barry, ale nie tańcuje, tylko sobie siedzi i pojazdem kieruje. O, zniknął. Ja też zniknęłam. Jestem na pustyni. Gdzie też to więzienie się znajduje? O, czy zabawę nam psuje? Nie, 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 no. Złaź z mojego pojazdu, koleżko. O, nie mogę uruchomić silnika. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, moi drodzy? Tylko nie to. Pomyśl, BlueJane, pomyśl, myślimy, myślimy. Nie rób takiej kwaśnej miny. Oponę gość gubi. <laughs> Ha, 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 ha. Już chyba wiem mniej więcej, kochani. Ej, dalej nic. Jak tu żyć? Co tu kryć? Zaraz. Jej. Nie mogę, nie mogę prowadzić tego samochodu, ale mam bazukę, bazuka, bazuka. No właśnie, niech mnie piorun tu nie trzaśnie. O, patrzcie tylko, ścigamy się, je, je, je. Może nie będzie wcale tak źle. No i w Barry'ego, takimi jakimiś dziwnymi rakietkami, którymi witam się z wami. No właśnie, o nie! Moje auto!
Porysowane! Jak mogłeś? Dlaczego to zrobiłeś? Moje piękne niebieskie auto! Ho, ho, ho! Czeka na ciebie samo zło. Muszę cię wyeliminować. Ej! Zaś mnie porysowałeś! Niedobry Barry, niedobry Barry! Wynocha stąd! Je, je, je! Zaraz rozwalę tutaj cię! No, właśnie! Dasz radę, BlueJane. O nie! Po raz trzeci! Tak gadają atleci! Mam już strasznie porysowane to nasze auto! O, dojeżdżamy do końca! Ho, ho, ho! Meta będzie gorąca! Dostanę jakąś nagrodę. Kto wie, kto wie, co tu dzieje się? O, jest kolega, co gubi opony. Ha, ha, ha! No właśnie! O, gdzie ja to jestem? Wysiadka! Ha, ha! No, mój drogi, wysiadka, wysiadka, idziemy na herbatkę do tatka. No właśnie. No, koleżko, o! Ktoś tam dzielnie pilnuje, pałki na nas nie żałuje. O, mamy klucz francuski! Pomocy, pomocy! Nie dorwiesz mnie? O nie! Dorwał mnie. Co tu dzieje się? Jeszcze raz bierzemy ten klucz. I tym razem uciekamy! Już nie stoimy jak jakaś ofiara! <laughs> A, szybko, szybko! Dalej, szyb wentylacyjny. Rozwalamy, rozwalamy. No, przydał się ten klucz. Je, je, je. Gdzie ja to jestem teraz? O, ubikacja, rewelacja! Tych drzwi nie da się otworzyć. O, no to co ja tutaj robię? Kto tam tak tańczy? Widzieliście to chyba Barry w kształcie sera. Je, je, je! Nic tutaj nie ma. Cześć, Barry! Ohoho, siedzi sobie na ubikacji rewelacji i puszcza bąki w najlepsze. <laughs> Aż czuję tutaj dreszcze. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No, będziemy tutaj kopać. O, super, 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 zaraz spadnę. Czy wasze serce tym skradnę? Leży sobie ubikacja, rewelacja. Juhu, brawo, bravissimo BlueJane. Podskakujesz, podskakujesz i tu energii nie marnujesz. Wow, jej, Barry przebrany za Supermana. To mi się podoba. Fajnie, fajna ta przygoda. O, no właśnie, no właśnie. Ale z samochodami to jeszcze nie było. To jest coś zupełnie nowego. Tak, koleżanko i kolego. O, i czacha. Wchodzimy sobie do niej. Jej, jaki promień dziwny. Ho, ho, ho. Dobra, rozpędzamy się. Nie będzie wcale tak źle. Uważaj na te kolce, nasza BlueJane. O, i mamy kulę Drakule, no właśnie, powiem wam to czule. O, czy dolecę, czy dolecę? Szybko, BlueJane, szybko, dasz radę, dasz radę. Nie dałam rady. I nie zjem sobie czekolady, jaka szkoda. O, no to jeszcze raz, jeszcze raz, by ta nauka nie poszła w las. Dobrze wiesz, BlueJane, że nie dasz rady tam dolecieć za jednym razem, no właśnie. Okej, chowamy się, je, je, je i czekamy, czekamy. Kula się przeturlała, jej, brawo. BlueJane sobie tu poczekała i dzięki temu przeżyłam. O, następny będzie mnie tutaj gonić. Pomocy, pomocy. O nie, obudziłam go, co tu dzieje się?
Jej, blokuje się tym autem na jakimś filarze. O, dobra, jeszcze kołowrotek. Jej, muszę tutaj przekręcić, kochani. Damy radę, daliśmy radę, ale goni nas, goni nas wróg i zaraz zwali mnie z nóg. Tylko nie to, tylko nie to. Gdzie teraz? Gdzie teraz? On, patrzcie, włazi swoim autem na moje auto. <laughs> Dobra, świetna ta muzyka. Chyba się trochę zdenerwował i pojechał sobie na wycieczkę. Haha. Ej, zaraz. Cześć, koleżko! Zablokował się! <laughs> Ha, ha, ha. Dobrze ci tak. O, i co teraz? Jej, wlazł w mur i sobie stoi. Tak mu przystoi. <laughs> Ho, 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 ho. Nic mi nie zrobisz, kolego. Nie jesteś w stanie się tutaj dostać. Bardzo jest zdenerwowany. O, dobra, dobra. Zupa z bobra, kochani. O, zaś tu jakiś podskakuje. Idziemy, idziemy, bez żadnej ściemy i mamy naszą wspaniałą windę. No właśnie. O, do góry sobie jedziemy. Moi drodzy, jak fajnie się jedzie, powiedziały śledzie. O, co my tutaj potrzebujemy? O, napój cytrynowy i mam mnóstwo energii. Proszę bardzo, juhu! Tak jest, kochani, tak się tutaj rozpędzamy. No właśnie, no właśnie, zawsze jest przed takim czymś, przed takim biegiem jakiś smakowity napój limonkowy albo właśnie cytrynowy. Ho, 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 pełno energii mam, pam, param, pam, pam, witamina C i nie jest wcale źle. O, i co? Ale sobie beknęłaś, BlueJane, ohyda, ohyda. Ojej, bez żadnej kultury to było, ale się tutaj porobiło. Czekajcie, o, cześć, panie Szreku. Ho, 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 jaki zielony. Jej, i tutaj rozbawiony. Bierzemy drabinę, drabina, drabina. Jak wiecie, przygoda się zaczyna. Nie blokuj się w drzwiach, BlueJane, proszę cię. Zaraz ją postawimy, je, je, je. O, i co? Stawiamy. No dobra, i już na nic nie czekamy. Wskakujesz. O! Udało się! Brawo, bravissimo! Nie jest wcale tak źle. Chce mnie tutaj zdmuchnąć ten wiatrak. Pomocy, pomocy! To naprawdę jest trudne, żeby się tam dostać. O nie, te kolce mnie przerażają. Już na mnie tutaj czekają. O, nie chcę być pokuta. Juhu, brawo! Dobra, skaczemy, skaczemy. Tak jest. A! No właśnie, tak to się kończy, jak spadnę na kolce. Tylko nie to, je, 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 przecież to samo zło. Dobra, BlueJane. O, no, proszę bardzo, ej, przeskoczyłam. O, moi drodzy, juhu, wow, znowu ten promień, jakiś taki dziwny. O, cześć, koleżko. Kołowrotki, kołowrotki, zawory, zawory i już człowiek robi się chory. O, może najpierw tutaj. Tralalala, świetna ta przygoda, jeden przekręciłam, taka sprytna tutaj byłam. I mam jeszcze jeden, ale powinny być trzy, je, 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 zaraz przekonamy o tym się, włazimy do góry. O, jest i trzeci, tak gadają atleci, brawo, bravissimo BlueJane, ej, Dobra, doskoczyłam, taka sprytna tutaj byłam, a nie było to wcale łatwe, kochani. O, no, do dzieła, do dzieła, aby robota nie stanęła. No właśnie, kochani. O, skaczemy, skaczemy, bez żadnej ściemy, rozpędzamy się w szybie wentylacyjnym. O, będziemy skakać. Hejże hop, hejże hop, hejże hop. Hejże ho, hejże ho, czeka na mnie samo zło. Nie, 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 tak tu nie dzieje się, kochani. O, jak fajnie, jakbym miała łyżwy. No, cudownie. Zaliczone, zaliczone i do góry, do góry, do góry. Teraz dmucha nas aż w chmury. Jej, widzicie to? Tam jest przejście i tam muszę właśnie doskoczyć. Nie no, co tu dzieje się? Je, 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 nie mogę tam doskoczyć. Jeszcze trochę. O, udało się, BlueJane, jesteś wspaniała. O, jestem w aucie. Wow, będziemy teraz walczyć z tym kolegą w samochodzie. Z patelnią oczywiście, bo jest tutaj stołówka, kochani. Zjemy coś dobrego, zaraz zobaczymy. O, rozpędzamy się. No nie, czekajcie, czy ja potrzebuję mieć tutaj bazukę? Coś mi się wydaje, że tak. O, proszę bardzo. Mamy naszą bazukę, świetnie. Ej, zaraz, pomocy, on tutaj przejechał. O, on przejeżdża przez wszystkie filary, stoliki, ściany i tak dalej. Czy nasz los jest przechlapany? Chyba nie, chyba nie, kochani. Pomocy, o nie, znowu mam plamę. O, dostałam prosto w czoło. Chyba tak, chyba tak. No, no, do widzenia, do widzenia, mój drogi kolego. Au! Zaś dostałam patelnią, moja biedna głowa. Dostaję żarciem i patelnią jednocześnie, aż czuję dreszcze. No, sio mi stąd, ciebie też walę w głowę, takie tutaj to typowe. O, zjedz sobie, pojedz sobie, może jesteś głodny i przez to bardzo zły. Je, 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 humor poprawi ci się dzięki temu jedzeniu. No właśnie, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobrze, że on tak wolno, moi drodzy, tutaj jeździ. No, powoli, kochani, prowadzi auto. O, zaś dostałam tym jedzeniem, tylko nie to, zaraz. Czemu do niego strzelam, a żyć komu nie spada? O, to jakieś dziwne jest. O, ja też włażę w filary, w ściany i tak dalej. <laughs> Ha, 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 ha. No bo inaczej nie byłabym w stanie tutaj wykręcić naszego pojazdu. Ej, no chodźżeż tu, chodźżeż tu. W ogóle życie ci nie spada. Co teraz, co teraz? Au! A, rozpadłam się! Nie, tylko nie to, kochani. Nie, nie, nie. Od nowa? Tylko nie to. Ej, zaś życie mu nie spada. Co się dzieje? Co się dzieje? Kogut pieje? Co ja mam tutaj robić? Ała, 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 ała! Tylko nie to! Pomocy, pomocy! Do widzenia, do widzenia, do o nie, zobaczenia. A, Gdzie ja to spadłam? W jakąś przestrzeń magiczną, a przy tym nieśliczną. O, no dobra. Hamburgera sami w niego walę, bo się bawię doskonale. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, koleżko mój drogi. I niech nie bolą cię nogi, a raczej koła, bo sytuacja jest wesoła. <laughs> Ha, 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 ha. O, cały czas mnie goni, jak stado dzikich koni. Pomocy, pomocy. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, rozpadł się! Je, je, je! Nie było wcale tak znowu tragicznie. Gdzie teraz? Sobie jadę. O, dobra. Nie, no czekaj, BlueJane, ustaw to auto swoje. O, zniknęło. I mamy bazukę. Chowamy bazukę. O, czekajcie, czekajcie, teraz tutaj będę. O, widzieliście to? Zaś cyrkowe ewolucje, rewolucje. No, dobra. <laughs> Dostałam lekkich zawrotów głowy. O, ale poziom to był typowy. No dobra, idziemy sobie do góry. Exit, czyli wyjście. I mamy zaś dmuchadło. Do góry, do góry, aż zobaczymy chmury. Tak jest, tak jest. I lasery. Tylko nie to. Pomocy, pomocy. Bardzo miło mi, jak tylko nie dotykam tych laserów przerażających. O, czerwonych. No właśnie, takie tutaj to zagrożenie. No, dalej BlueJane i co? Tutaj sobie wskakujemy. Udało się, no, rewelacja, rewelacja. Gdzie teraz, gdzie teraz? No to co? Skaczemy, juhu, ała, to bolało, to były kolce, no właśnie, a tu mamy platformasy. Tak jest, dla naszej BlueJane'asy. Układamy je, wystarczy nam jedna do tego celu. Ho, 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 powiedziało graczy wielu. O, a to co? Wow! Walka z bosiorem! Rozpoczynamy ją z humorem w aucie! <laughs> Haha! I mamy bazukę! O nie, on do nas strzela! Pomocy, pomocy! Walimy w niego owocami! No, nie przywitasz się z nami, przynajmniej nie tym jednym ramieniem, już! Ho, ho, został po tobie burykusz? Jeszcze nie, jeszcze nie, ale wszystko przed nami. No, ostatnia kończyna została! Sio! O, nie będzie do nas strzelać! O nie, nie damy się! No właśnie, to nie było trudne, kochani. Świetnie nam poszło, to mi się podoba. I otworzyły się wrota, świetna ta robota dla naszego kota. Dalej, BlueJane, dalej, bo się bawię doskonale. Uda mi się tam wjechać? O, tak jest, kochani, no to co? Włazimy do tego samochodu, przygodo, przybywaj i nas tutaj nie zbywaj. O, któż by się bramą przejmował? <laughs> Dobra, i co? Wysiadka? No pewnie. No, BlueJane, szybko, szybko, szybko.
Zaś autem podjeżdżamy? Jak fajnie, to mi się podoba. Ciekawe, jak do góry będziesz wychodzić chyba, nie z tym autem na plecach. Coś mi się wydaje, no nie. O, zniknęło. O, i co? Włazimy sobie? Tak jest, kochani. Byle szybko, byle szybko, byle szybko. No właśnie, będę na samej górze. Powiedziałam kurze. Czy się przelecę, moi drodzy, helikopterem? No pewnie, juhu, to mi się podoba. Daleko będę latać, na koniec świata. O, a może i dalej, bo się bawię doskonale. Rozpędzamy się naszym helikopterasem. O, patrzcie tylko, same samochody, takie mamy tu przygody, kochani. Wow, o, no dobra. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.